Machaj! A, widzisz? Dar przekonywania, stary. Dar przekonywania. Chcesz słonecznika?
Orzechy czy nie orzechy?
Orzechy.
Tak myślałem, że orzechy <laughs> znam po pudełku.
Słonecznik. Przepraszam.
A ciężko chodzi.
Jaki knur!
Ty, jest taka luźna propozycja, że idziemy do mnie na pole.
A masz coś do jazdy?
No mam. To Kawasaki mówiłem.
No to możemy podjechać. Ja się nie rozjebę.
Ogólnie to mogę to komuś sprzedać. 2000.
Dobra, to nagrywamy reklamę, proszę państwa.
Nie, nie, ale nie teraz, tak ogólnie mówię.
Dobra. No ale zanim to wleci, dobra, przebiteczki.
Ile ten niebieski ma koszt? Mam do ciebie pytanie, ile to ma biegów?
6.
6?
Co ty tu zmieniasz biegi, czy ma automata?
Tu masz normalnie wajchę od biegów.
Tutaj, kurde, jest takie coś.
Wichajster to się nazywa.
No i tu masz normalnie sprzęgło, a tu masz hamulec, nie?
Że to!
To jest sprzęgło, tak.
Kimotoły.
Taka motorynka!
Wow.
Odpal.
Polstar, Polstar. Miałbym psych.
Nie będzie, bo jakiś zabawa się przyjdzie, tu sobie dzieci. Jakby ktoś pytał, nie?
Ja też mogę butelkę włożyć pod celu.
Bo czy nie ma z tym przypału? O, ty nie ma.
No nie ma.
Raz mnie złapali i co pan ma? A motor?
A rower?
Nie no, podziwiali, jeden k***a nawet zdjęcia robił. <laughs> Ale wiesz, tak dla siebie, nie ze swojego telefonu. Weź go połóż, a ja sobie trochę na kole polatam.
Nie da się.
Pamiętam te dawne czasy.
Jak na rowerze, teraz już jest na motorze. Ej, Biesek, chodź zobacz mój nowy rower.
Masz nowe?
No!
To jest na trasy, bo jest mocne przełożenie. Mogę się gaznąć? Nie rozwalę.
No oczywiście. Mateuszu, tobie zaufam.
Wziął go na koło.
Ale on działa, chłopie!
Chcecie się strzelić?
Strzelić?
No, zastrzelę ciebie.
Dobra, strzelamy. O, z niego mogę strzelić?
A, nie, nie, bo to jest na kulki.
A to jest amunicja, że tak strzela na kulki?
No nie, tu by...
A tu trzeba przeładować. Jak to się przeładuje?
Daj.
No pociągasz!
Dziec! Tymoteusz!
O!
Oj.
Oj, oj, oj.
No kurde, nie chciałem.
Wystrzeliłem cię chłopakowi pistolet.
A tak.
Mateuszu, ty nie wiesz jak się... O!
O!
Ale gangster.
Dobra.
Ale...
Ale pipego
Oho.
No bo to wiesz, ciężka broń.
Że ci policja na tym nie złapała.
No, bo będzie problem.
Ale gangster. O, ty, ale nieźle to leci z 20 metrów.
Z Grove Street. No tego nie widzę w tych okularach.
Jak przyłożyłbyś tak do ręki, to by trochę zabolało.
Mam całą amunicję.
O!
Widzisz, a mi w Chińczyku nikt nie chciał znaleźć takiego.
<laughs>
Ja go mam ze Smurfa.
A, widzisz, Kevin, musisz tam poszukać, musisz tam.
Dobrze. Poszukamy w Smurfie takiego.
Tak.
Po 14 ziko.
O!
O!
O, ale jedzie, ale jedzie. Przez rondo. O, myślałem, że prosto przejdzie przez rondo. A my jedziemy tak. Mamy ruch po okręgu, także musimy jechać w taki sposób. Ale czuć benzynkę! Znaczy mieszankę. To jest coś z 200, tak? Czy to jest mieszanka olejowo-paliwowa? Jak ty zbierasz te biegi? Nogą? A! Trochę niewygodne, ale...
Bo silnik jest wysoki.
Ty, ale to wcale... Ty czemu to takie małe? Daj się garnąć.
Ale widać, proszę państwa, że był kradziony.
Ale kur... A czemu on jest taki mały? Koła ma małe. Jedynka w dół.
Tak.
Reszta w górę. Wow.
Będę mógł się przejechać?
Nie.
Ale tak tylko tutaj po polu.
Nie wiem, nie ufam ci, Tymoteuszu.
Ja ale jakie to jest zajebiste! <laughs> Dziku, sprzedaj mi to! No sprzedaj mi to!
Nie.
Ile chcesz? Piątkę ci za to dam.
Nie stać się na to.
Jak to chodzi? Jedyneczkę! Spokojnie, bo ci mocno. Łepek się zaraz wywali. Wuja! Do jakiego pola mogę jechać, bo zaraz sąsiad z widłami wyjdzie.
W sumie to nie wiem, do płotu jest wiadomo mi.
Dobra, to tam.
To tam!
To chodzi. Ogólnie to jest ciężkie, bo tu jest mokra trawa. On jest ciężki i wiesz, jak tak normalnie go nie postawię na koło. Witam, witowie. Jedziemy się przejechać. Ej, dziku! Gdzie? Gdzie jedziemy? Ale weź asfaltem! No gdzie chcesz jechać? Ale ja nie... Ty! Ale ja nie mam dobrego zawieszenia, to będzie kurde słaba jakość. Co mówisz?
Leciutko będą twoje.
No nie wiem. Dobra, prowadź. Ty, ale tu nie ma stopu! A samochody jeżdżą. Ty, z powrotem zmierzymy tu V-Maxa, bo nie wiem ile.
Wow! Wow, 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 wow! Wow! <laughs> Ja wiedziałem, że to jest kurwa takie błoto i dlatego ja tak wolno jechałem. Czekaj, to się nagrywa. Wow. No i widzowie, jest content.
O, tylko kolano mnie boli, zajebiście.
Żyjesz?
Może ja nie umarłem.
Będziesz żył. Nie, powinno być git. Dobra, dziku, będziesz żył. Jedziemy.
Czekaj, ja czyszczę go.
<laughs> Bo stary zabije.
Mówili mi, żebym nie dzikował, nie dzikowałem, jechałem prosto.
No ale, no wiesz, to kurde na takim błocie i koła supermoto, to wiesz. Będziesz żył? Dawaj, powoli, prowadź.
No to prosto.
No wiem, ale chcę nagrywać ciebie. No dawaj. Teraz powoli. Oj, chyba słaba stabilizacja jest. Bo ogólnie nie, zjeżdżaliśmy z takiej, no, stromej górki. Zjechaliśmy z tej górki, nie?
Drapany.
Jakby to tam jest taki żwir czy coś, taka glina, nie? I pod wpływem wody to jest, jak woda napada, nie?
Ajajaj. Ojajaj.
No to jest...
To jest strasznie ślisko, nie? On se kurwa normalnie szybko jedzie. <laughs> Dupę mu zrzuciło, nie?
I on jechał przed tobą.
No.
A, no to zajebiście. <laughs> Jak jechał przed tobą, to ci nie współczuję.
Zapraszam. Ej, ja też chcę.
Dupa boli.
No boli, chuj.
No kurwa, go nie nagrywasz, a ich?
No dobra.
Ten Willy robi obok nas, kurwa macha. Kto ci kurwa dał tą kamerę? Co za masz debilnego szefa, kurwa.
Koło, koło, góra! Ua! Nagrywasz to?
Widziałem animację piękną.
Tą animację widziałeś?
Sprzęgło!
A, jakie z czego? Co ty pieprzysz? Tak?
No.
No.
Jak się teraz rzuca ten bieg?
Na dole tą.
W dół, nie? Jeden.
Co?
Tu, tym.
Aha!
Ale frajda.
Ej, no gówniane są te. Tu nic nie widać. Dziku, kto ci ustawiał te lusterka? To Dziku chyba jeździ tak. A wtedy, żeby zerknąć w to, to musi się wyprostować, a żeby w to musi się tak, nie? Ma tak gówniano krzywo ustawione te lusterka, że ja pierdzielę.
Jedynka wypada! Jedynka wypada czasami.
<laughs> Co to znaczy, że jedynka wypada?
Nie mam pojęcia, ale ja jadę za nim!
Weź się kurwa trzymaj. Tak rekreacyjnie przejedziemy.
Rekreacyjnie, oczywiście.
Ale on jest cichutki. O, tu jest jakaś fajna droga. Jedziemy.
<laughs> Od traktora.
No dobra, ważne, że droga. Się zdziwiłem, że dziku w ogóle mi dał się przejechać. O kur...
Jakiś gnojownik.
Kurwa, jakie krotowiska tu są.
Jakiś gnojownik tu jest.
Krety tu wyjały nornice. Dobra, weź się trzymaj, trochę damy miodu.
Dobra.
Ale we dwóch to już słabnie na trójce.
Litwo, ojczyzno, ty jesteś jak zdrowy. Ile cię trzeba cenić, tylko się dowie. Kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy nowogródzki ogrania z jego wiernym ludem. Jak mnie do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy na łono twej opieki ofiarowany martwą podniosłem powieki.
No
<laughs>